Co ludzie myślą o islamie? A co o nim wiedzą? Na te pytania postaramy się dzisiaj odpowiedzieć. Zapraszamy.
Z czym kojarzy ci się islam?
Z, reli- z Bogiem, religią, nie wiem. Mm.
Takie pierwsze skojarzenie, pierwszy strzał.
Islam. Z mozaiką?
Może różne są skojarzenia.
Nie wiem, nie wiem. Yy...
A skąd czerpie pani wiedzę na temat islamu? Media, książki, wiadomości, telewizja, seriale?
Internet?
Internet, no tak, dobrze. Dziękujemy w takim razie pani bardzo.
Dzięki.
Dziękuję. Z czym się panu kojarzy islam?
Z bombami i zamachami, niestety.
O, dobrze, a skąd pan czerpie wiedzę na temat islamu?
E, z internetu oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Przepraszam, z czym kojarzy się panu islam?
Islam z religią.
A skąd czerpie pan wiedzę na temat islamu?
Wiedza na temat islamu, no głównie z książek.
Dziękujemy bardzo. Co sądzicie na temat islamu?
Ja się chętnie wypowiem.
Proszę się wypowiadać.
Panda.
Pierwsze skojarzenie.
Ja mam bardzo pozytywne skojarzenia. Dokładnie tydzień temu przeprowadzałam wywiad z przedstawicielem Ligi Muzułmańskiej w Polsce. I w ogóle mam jeszcze rodzinę w, po, w pewnej części muzułmańską i ja naprawdę uważam, że w naszym społeczeństwie pokutuje niestety strasznie, strasznie dużo z tych stereotypów i to jest bardzo krzywdzące i myślę, że potrzebujemy w ogóle jako naród, jako społeczeństwo edukacji w tym temacie.
To jak rozumiem, czerpie pani wiadomości o islamie z rodziny, głównie z jakichś znajomych?
Może znajomych mniej, dlatego że akurat moja, moja ciocia wyszła za muzułmanina, mieszkają w Egipcie, tam już mają dzieci, więc no, nie, nie mam może znajomych muzułmańskich, ale no jakby tam rodzina w Egipcie jest i się bardzo cieszę z tego.
Czyli islam nie taki straszny, jak go malują.
Nie, myślę, że myślę, że absolutnie nie i, i polecam wszystkim, szczególnie wyznawcom Kościoła katolickiego, żeby zapoznać się z, z konstytucją Lumen Gentium, która mówi o tym, że muzułmanie w pierwszej kolejności będą zbawieni, bo wierzą w tego samego Stwórcę i Allah to jest ten sam Bóg, który, którym jest Jahwe.
Super, dziękujemy pani bardzo. A, przepraszam, co pan sądzi na temat islamu? Pierwsze skojarzenie.
Nie lubię.
Nie lubi pan. A skąd pan czerpie informacje? Media, książki, internet, telewizja?
I telewizja na pewno, internet, no wszystko, do czego dzisiaj jest dostęp zazwyczaj e, jest e, minimum raz w miesiącu jest coś o islamistach. No takie mam zdanie właśnie.
Dziękujemy bardzo.
Nie ma.
Pierwsze skojarzenie y, na temat islamu.
Och, ale pani trafiła na orientalistę.
A, ale to orientalisty zdanie też się nas bardzo liczy, bo w sumie takie projekt.
Tak. Tak, no znaczy, wie pani, no moim, moim zadaniem życiowym jest tłumaczenie, że islam ma bardzo również taki, powiedziałabym, może nie tyle friendly, co, co taki swój wymiar, który, któremu można się przyjrzeć w jakiś taki sposób nieantagonistyczny. Głównie miałabym tu na myśli sufizm, czyli mistycyzm muzułmański. No i generalnie moim <laughs> zadaniem życiowym jest opowiadanie tego albo w dyskursie naukowym, albo w dyskursie scenicznym, także tym się zajmuję. To za mądre. Proszę to skończyć.
Dziękujemy bardzo.
Przepraszam, z czym kojarzy się panu islam?
Islam z dobrą rzeczą, dlatego że ludzie jak ludzie są wszyscy jednakowi.
A skąd pan...
Islam, czy Ameryka, czy tam jeszcze z jakichś z, z innych, no nie wiem, z miejscowości, czy, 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 czy krajów, no to, to, to nie ma różnicy. Człowiek to jest człowiekiem.
A z czego pan czerpie informacje na temat islamu?
No, z ludzi, z samych ludzi. Ludzie najle najlepiej to sobie, jeżeli rozmawiamy z ludźmi, mamy z nimi do czynienia, to najlepszą korzyść wtedy odnosimy. No bo z książce, w książce to można pisać różne rzeczy, opisywać, prawda, takie czy inne, ale jeżeli mamy bezpośrednio kontakt z człowiekiem, czy to z islamu, czy tam jest jeszcze, no nie wiem, no, no są różne wyznania, czy, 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 czy kraje, no to wtedy, no wtedy się dokształcamy, prawda, poznajemy ich kulturę, poznajemy ich nawet i osobiście czasami.
Dziękujemy w takim razie panu bardzo. Przepraszam, z czym kojarzy się wam islam?
Ja nie biorę udziału już w żadnych sądach. Ostatnim razem byliśmy w T V P Info i zrobili taki materiał.
Ale to jest dla, dla studentów.
A, dobra, to ale z czym się co kojarzy?
Islam.
Jest to religia.
Koran.
Wtedy też było o to pytanie, prawda?
Tak, to prawda.
I nie no, jest to jedna z religii.
Tak.
Takie pierwsze skojarzenie to raczej pozytywne czy negatywne?
Trudno mi powiedzieć, no jednak i pozytywne, i negatywne. Tak jak w zasadzie generalnie jak słyszę religia, to mam raczej negatywne, co nie? Więc jakakolwiek by ona nie była.
No, a skąd czerpiecie informacje na temat islamu?
Z książek chyba.
Z książek, taka wiedza ogólna, można powiedzieć, internet, tak? No nie wiem, no ja bardzo się interesuję historią, tak? Więc islam to jest coś, co jakieś informacje o tym zasięgnąłem, tak? W międzyczasie.
Dziękujemy wam bardzo.
Proszę bardzo.
Z czym kojarzy się Państwu islam?
Islam?
Tak.
E, z religią.
A z czymś jeszcze jakieś pierwsze skojarzenie z islamem?
Nie, z jakąś kulturą orientalną.
Z takimi pani. E... Hej mamo! Z takimi... <laughs> Peru... Nie, takimi, takie, takie są takie kapturki takie fajne noszą. O właśnie hijab, albo... U kobiet? Tak, tak, dokładnie, albo z takimi kropkami tutaj. Takie pieprzyki tu są fajne. A, to już pomyliłam. <laughs> Dziękuję.
Dziękujemy. Z czym kojarzy się Pani islam? Pierwsze skojarzenie, jakie przychodzi. Tak.
No, z wiarą islamską.
Z czym kojarzy się Państwu islam?
Z czymś złym.
A z czymś konkretnie?
Z atakami na meczety.
Z czymś jeszcze jakieś pozytywne skojarzenie ma Pan, czy raczej nie?
Nie, pozytywnych w ogóle.
Dziękuję. Ma Pan skojarzenie z islamem?
Jezu, tak szybko mnie pani pyta, Boże drogi. No nie mam żadnych szczególnych skojarzeń z islamem chyba.
Żadnych pozytywnych ani negatywnych, z niczym się Panu nie kojarzy ta religia?
Bardzo, bardzo ne neutralne, tak bym powiedział chyba.
Dziękujemy bardzo.
Z obcą religią? Hmm.
A z czymś jeszcze?
Czy ja wiem, po prostu z różnorodnością. Mm. Z niczym negatywnym. Raczej tak po prostu. Turcja, nie wiem. Arabia Saudyjska.
Okej, dziękuję bardzo. Z czym kojarzy ci się islam?
Z religią, światopoglądem, kulturą.
Czyli raczej pozytywne masz skojarzenia.
No tak, tak.
Dzięki.
Co wiesz na temat islamu?
Co wiem?
Tak, dokładnie. De stricto czysta wiedza.
Czysta wiedza. Myślę, że ich głównym prorokiem jest Mohamed. Wyznają, jest to religia monoteistyczna. Wyznają jednego Boga, na którego mówią Allah, bo to po prostu arabskie, arabski odpowiednik. Ich taką księgą przewodnią to Kuran, która, która składa się z sur tak zwanych. Um, modlą się, ma, jakby mają pięć podstawowych filarów wiary. Um, nie pamiętam wszystkich, wszystkich, ale wiem, że muszą się modlić pięć razy dziennie w kierunku, w kierunku chyba księżyca.
Co pan wie na temat islamu?
Co ja wiem na temat islamu? No kraje arabskie, co mogę więcej <laughs> powiedzieć? No właśnie nic konkretnego.
Jakieś zasady, którymi kierują się muzułmanie?
No to jest Koran. No Koranem się interesuje. Żon mogą mieć cztery, z tego co wiem, bo byłem u nich. Także tyle, co, ale więcej co mogę powiedzieć, no jak się kierują. Czym się kierują, a czym jest, no to też jest inna sprawa.
O Boże.
To wiara w jednego Boga, w kilku?
Nie mam Islam jest w jednego.
A jakieś zasady, którymi się kierują?
Na pewno muzułmanie nie piją alkoholu. Muszą się modlić trzy razy dziennie. Pięć. No dobra.
Co pani wie na temat islamu?
Islamu?
Tak.
Niewiele, chciałabym wiedzieć więcej.
Co pani wiedzą na temat islamu?
O Jezus Maria, mamo.
Religia. Tak. Że to religia jest.
Coś więcej?
Boże, w co nie wierzę? W Allaha, tak? No i a co jeszcze mam powiedzieć więcej?
E, jakieś zasady, którymi się kierują może?
Nie wiem.
Co państwo wiedzą na temat islamu?
Może to jest religia jedna z wielu, tak?
Co pan wie na temat islamu?
Niewiele, nie interesuje mnie to zupełnie.
Co państwo wiedzą na temat islamu?
No islamu?
Tak.
Mm, moim zdaniem ja, mi się nie podoba ta religia.
Coś więcej?
Coś więcej? Ej, my mieszkamy w Polsce, zajmijmy się swoją religią, a islamiści niech się zajmą swoją religią w swoim otoczeniu, w swoim kraju, w swoim środowisku.
Tak jest podzielony świat i każdy powinien być tego świadom.
A skąd pan czerpie informacje na temat islamu?
E, Teraz ma, przez e, ogólnie to przez e, media, przez internet, przez e, dużo podróżuję też e, po krajach Europy i widzę ich też e, w Belgii. E, Po prostu mm, po prostu no, jest łatwo teraz wiedzieć o tym, co się dzieje na świecie, tak?
Cześć, co wiecie na temat islamu?
Dzień dobry. Co, na temat islamu tak ogólnie? Tak. Bodaj drugie pod względem ilości wyznanie świata, mnóstwo odłamów, jeszcze więcej sekt zapewne. No więc czytałem swego czasu, rok temu czytałem trochę o niektórych, o, o niektórych aspektach teologii muzułmańskiej, ale no, nie, nie jestem to ekspertem, nie, nie wiem, co mam powiedzieć. No.
Dzień dobry. Co pan wie na temat muzułmanów?
No cóż, sporo, sporo, wiedzę podstawową, tak?
Chodzi o taką wiedzę.
Inna kultura, inna religia. No to w tym się bardzo dużo mieści, w tych dwóch sformułowaniach, prawda? A inne wartości, niekoniecznie spójne z takimi wartościami, które wyznaczane są czy preferowane są w kręgu ogólnie, jak to się mówi, kultury śródziemnomorskiej czy judeo-chrześcijańskiej. No stąd te różnice i konflikty.
Dobrze, bardzo dziękujemy. Cześć, co wiecie na temat muzułmanów?
Niewiele.
No tak w sumie średnio.
A jeżeli już coś wiecie, to skąd czerpiecie tą informację?
Nie wiem, internet, telewizja, myślę.
Ja myślę, że głównie jeśli chodzi o kulturę i, i historię, no to to były głównie właśnie lekcje historii.
Też, też, lekcje historii.
Przepraszam bardzo, co wiesz na temat islamu? Pierwsze skojarzenie takie.
Eee, co wiem na temat islamu? Jest to religia. Nie wiem, co, je, co, jeszcze, <laughs> co jeszcze mam powiedzieć. Bardzo różnorodna. Jest wiele, wiele, wiele nurtów, wiele, wiele odmian. A i głównie się kojarzy z Bliskim Wschodem, ale nie jest to religia tylko Bliskiego Wschodu. Jest też w Pakistanie, w Azji Południowo-Wschodniej. A no i pierwsze skojarzenie w, w dzisiejszych czasach to niestety e, niezrozumienie i dużo e, no po prostu brak, brak wiedzy i chęci, chęci z, z poznania, e, czym, czym jest, czym jest islam.
Bardzo dziękuję. Co wiecie na temat islamu? Wiedza, pierwsze skojarzenie.
Eee, kebab.
Co?
Okej, no tak, a skąd czerpiecie takie informacje?
No nie? E, często chodzę na kebaba, to wiesz. <laughs> Wiem, że dużo obywateli e, po prostu z Turcji e, go sprzedaje, więc też orientuję się, jakiego wyznania są. No, a coś jeszcze odnośnie tego islamu?
No, czy masz jakąś taką wiedzę też poza kebabem?
E, kurczę, coś tam ten, ale tak wiesz, zestresowałaś mnie. No to nie, nie przychodzi mi tam do głowy, nie mogę sobie przypomnieć nic. A dziewczyna może coś.
Nie. Cześć. Co wiecie na temat islamu?
No nie wiem, no trochę wiem, że jest to jedna z największych religii e, na świecie, monoteistyczna. Ale
Skąd czerpiecie informacje?
e, mój dziadek był w Maroku, nie wiem, pewnie z internetu, z podręczników, e, z, od znajomych muzułmanów.
Okej, dziękujemy bardzo. Cześć. Co wiecie na temat islamu?
Szymek, co wiesz na temat islamu?
Studiujemy arabistykę, więc...
I islamistykę.
O, super, no to <laughs> jakieś takie podstawowe prawdy.
No my postrzegamy trochę, trochę szerzej, bo trzy lata się już uczymy na ten temat i uczymy się też arabskiego. No i ja mogę powiedzieć, jakie są mylne przekonania, że istnieje podział tylko na sunnitów i szyitów. Zupełnie nieprawda. Są, są wiele więcej grup w obrębie islamu i na pograniczu islamu i innych religii, powiedzmy. E, że wszyscy muzułmanie są Arabami. Niektórzy tak myślą. Większość muzułmanów mieszka w Azji Południowo-Wschodniej. Arabowie to mniejszość obecnie. E, no, że dżihad jest wojną. Dżihad, dżahada po arabsku oznacza mniej więcej dokładać starań. I to jest dokładać starań na rzecz mm, dążenia do, jakby dokładać starań do bycia zgodnym z religią, dokładać wysiłków do życia zgodnego z religią. Czasami to jest, um, prowadzi się dżihad wewnętrzny, czyli e, stara się wszystkie swoje uczynki wypełniać zgodnie z islamem. Mówi się więcej o dżihadzie zewnętrznym, czyli zachęcania innych do postępowania zgodnego z islamem, ale właściwie to jest nie zawsze, nie powinno być w formie przemocy. E, tak, to zawsze wiele jest mylnych przekonań na ten temat i to zawsze, zawsze się próbuje podejmować te dyskusje i, i zachęcać do może szerszego spojrzenia, ale nie zawsze to jest przyjęte.